Które są poniżej normy, a to oznacza, że mogą w jutrzejszym wyścigu nie wystartować, podobnie jak Nick Heidfeld, ale zobaczymy za moment, co się stało z bolidem Nicka Heidfelda. Duży pech.
O.
W Renault twierdzi, że dostawali sygnały w garażu, że jest za wysoka temperatura układu wydechowego, ale wywnioskowali, że to jest błąd czujnika, a jak się okazało, problem jest poważniejszy.
Pecha ma Nick Heidfeld, tym bardziej rozeszły się plotki, że na jego miejsce ma wejść, jeśli nie wróci Robert tak szybko, to może jeszcze w tym sezonie może wejść kto? Hülkenberg. I to byłoby też interesujące, ale nie chciałbym o tym mówić, bo liczę na to, że Robert w czerwcu siądzie jednak za kierownicę i będziemy go mieli tak bliziutko jak do tej pory było. Dobrze, Schumacher trzeci dzisiaj. To zwiastuje, że Mercedes idzie do góry.
Z jednej strony, z drugiej strony no, zawodnik, który rekordowo aż 6 razy wygrywał na tym torze, więc kto jak to, ale on umie jeździć.
A to
Rok temu przecież to nie był najlepszy sezon w jego wykonaniu, a najlepszą pozycję miał w wyścigu właśnie tu w Hiszpanii, skończył na czwartej pozycji.
dziś Hamilton dopiero dziewiąty, a wszyscy się pchają do